Dawno, dawno temu w odległej krainie żyła piękna księżniczka o imieniu Lily. Mieszkała w wielkim zamku otoczonym bujnymi ogrodami i błyszczącymi fontannami. Lily miała dobre serce i była kochana przez wszystkich, którzy ją znali. Księżniczka miała jednak pewien sekret, posiadała magiczny amulet, który dawał jej moc komunikowania się ze zwierzętami. Pewnego dnia, podczas eksploracji lasu w pobliżu zamku, Lily usłyszała słabe wołanie o pomoc. Podążając za dźwiękiem, odkryła rannego jednorożca uwięzionego w zaroślach. Księżniczka ostrożnie podeszła do majestatycznego stworzenia, wykorzystując swój dar do uspokojenia i uleczenia ran jednorożca. Dziękuję, miła księżniczko, powiedział jednorożec, jego głos był miękki i melodyjny. Na zawsze pozostanę twoim dłużnikiem. Lily uśmiechnęła się, wzruszona wdzięcznością jednorożca. Przynajmniej tyle mogłam zrobić. Co ci się stało? Jednorożec wyjaśnił, że został uwięziony przez czarną magię i nie był w stanie sam się uwolnić. Lily wiedziała, że musi pomóc stworzeniu i razem wyruszyły na poszukiwanie źródła czarnej magii i uwolnienia jednorożca od klątwy. Podczas podróży przez zaczarowany las, napotykając po drodze wyzwania i przeszkody, Lily i jednorożec nawiązali głęboką więź przyjaźni. Dzięki odwadze księżniczki i magii jednorożca pokonali każdą przeszkodę na swojej drodze. W końcu, po wielu próbach i trudach, dotarli do serca lasu, gdzie zmierzyli się ze złym czarnoksiężnikiem odpowiedzialnym za czarną magię. Dzięki odwadze i determinacji Lily i jednorożec połączyli swoje moce, aby pokonać czarnoksiężnika i złamać klątwę. Jednorożec w końcu był wolny, a jego duch unosił się z wdzięczności. Jesteś naprawdę niezwykłą księżniczką, Lily, powiedział. Nigdy nie zapomnę twojej dobroci i odwagi. Lily uśmiechnęła się, a jej serce przepełniła radość. A ja nigdy nie zapomnę ciebie, moja przyjaciółko. Nasza więź będzie trwać wiecznie. I tak księżniczka i jednorożec wrócili do zamku, gdzie zostali okrzyknięci bohaterami. Sekret Lily nie był już ukrywany, ale świętowany jako dar, który przyniósł harmonię i pokój królestwu na wiele lat. Zamknij się, masz słuchać tego, co mówię, krzyknął Tom, gdy nagle uderzył mnie w twarz. Co? Idź ochłonąć na zewnątrz i nie zawracaj sobie głowy powrotem. To był pierwszy raz, kiedy mężczyzna mnie uderzył i byłam w szoku, zamrożona w niedowierzaniu. Dopiero po kilku chwilach dotarł do mnie ból i strach. Nie zniosę tego dłużej. Zdecydowałam się opuścić ten dom i wziąć rozwód. Przygotowywałam się na ten dzień. Mam na imię Jennifer.
Jestem przeciętną pracującą żoną. Po trzech latach małżeństwa w tym miesiącu wszystko wygląda dobrze. Mruknęłam, sprawdzając swoje konto bankowe. Odkąd byłam singielką, uwielbiałam oszczędzać pieniądze. Dorastając w niezbyt bogatej rodzinie, zawsze byłam przyzwyczajona do oszczędnego życia. Dzięki temu nawet w dorosłym życiu skromne życie nigdy nie było dla mnie problemem. Zawsze wydawałem ostrożnie, oszczędzając tyle, ile mogłem. Oszczędności inwestowałem w fundusze inwestycyjne i akcje. Dzięki temu, że w college'u studiowałem administrację biznesową, dobrze znałem się na ekonomii i na tym, jak działają pieniądze. Zacząłem inwestować na studiach i jak dotąd wszystko szło gładko. Zawsze marzyłem o zakupie domu, w którym cała moja rodzina mogłaby szczęśliwie mieszkać. Wkrótce osiągnę swój cel. Poznałam Toma w tej samej firmie, w której pracowałam. Był miły i dość przystojny, popularny wśród pracownic. Tom i ja przypadliśmy sobie do gustu, gdy pracowaliśmy razem, a sprawy płynnie przeszły od randki do małżeństwa. Nie mamy jeszcze dzieci. Będąc w trzecim roku małżeństwa i biorąc pod uwagę mój wiek, chciałabym mieć dzieci wkrótce. Ale ponieważ oboje pracujemy, nasze harmonogramy prawie się nie pokrywają. Tom nie jest zainteresowany staraniem się o dziecko. Za każdym razem, gdy próbuję o tym porozmawiać, on zmienia temat. Może powinnam rzucić pracę i znaleźć trochę czasu dla nas jako pary. Ale jeśli Tom nie chce współpracować, nie mogę tak po prostu odejść. Powód, dla którego Tom nie jest zainteresowany posiadaniem dziecka, nasz obecny styl życia mu odpowiada. Choć pracujemy w tej samej firmie, nasze działy się różnią. Dział Toma nie wymaga nadgodzin, ale wynagrodzenie jest najniższe w firmie. Mój dział jest kluczowy dla firmy, więc choć jest dużo nadgodzin, wynagrodzenie jest wyższe. Tom wraca do domu na czas i leniuchuje, grając w gry wideo, dopóki nie wrócę. Ale jeśli będziemy mieli dziecko, nie będzie mógł tego robić. Dlatego nie jest entuzjastycznie nastawiony do zakładania rodziny. Na razie skupiam się na budowaniu domu dla naszej potencjalnie powiększającej się rodziny. Dlatego wciąż oszczędzam. Wierzę, że gdy urodzi się dziecko, Tom z pewnością mi pomoże. Kolejną rzeczą, która mnie martwi, jest moja teściowa. Mieszka zaledwie pięć minut spacerem od naszego mieszkania. Zaraz po naszym ślubie stan zdrowia teścia się pogorszył. Powiedziano nam, że może potrzebować opieki, więc przeprowadziliśmy się bliżej. Wkrótce potem zmarł z powodu podeszłego wieku.
Od tego czasu moja teściowa przychodzi do naszego domu prawie codziennie. Byłoby dobrze, gdyby po prostu przyszła, ale ona zawsze ma coś sarkastycznego do powiedzenia, pomyślałam sobie. Jestem w domu. Spóźniłaś się, prawda? Mamroczę, nie nawiązując ze mną kontaktu wzrokowego. Dobry wieczór. Zawsze wracasz do domu tak późno? Naprawdę pracujesz? Zastanawiam się, czy dzisiaj też będzie robić takie sarkastyczne komentarze. Jestem wykończona pracą, więc przynajmniej w domu chcę się zrelaksować. Ale dzięki sarkazmowi mojej teściowej mój dom stał się miejscem, w którym nie mogę czuć się swobodnie. Więc co planujesz zrobić na obiad dla Toma, skoro wracasz do domu o tej porze? Pyta. Zawsze tak jest. Martwi się tylko o Toma, który prawdopodobnie po prostu wyleguje się po punktualnym wyjściu z pracy i obwinia mnie. Zacznę to teraz przygotowywać, mówię. Zamierzasz zacząć to robić teraz? Jak myślisz, która jest godzina? Odpowiada. Podczas gdy ja jestem uporczywie obwiniany, Tom nadal gra w swoją grę wideo. Gdzie się podział ten miły Tom? A może to jego prawdziwe ja? Zastanawiam się. W każdym razie, dlaczego muszę przygotowywać posiłki dla dorosłego, który nie jest dzieckiem? Oboje pracujemy, więc gdyby Tom wykonywał prace domowe, gdy wraca wcześnie do domu, mój ciężar byłby znacznie mniejszy. Takie myśli kłębią się w mojej głowie. Moja teściowa nigdy nie pracowała i jest gospodynią domową. Nie ma zamiaru zrozumieć uczuć pracujących kobiet od samego początku. Poza tym, gdyby zobaczyła Tomka wykonującego prace domowe, na pewno zaczęłaby pomagać. Wtedy znowu usłyszałabym od niej sarkastyczne komentarze. Cóż, nie ma mowy, żeby Tom wykonywał prace domowe, więc to zmartwienie jest niepotrzebne. Hej Jennifer, słuchasz mnie? Tom przerywa moje myśli. Ach, przepraszam. Zaraz zacznę przygotowywać posiłek, odpowiadam. W końcu wydaje mi się, że spokojniej jest robić wszystko samemu, będąc krytykowanym. W porządku. Przygotowałam wszystko i już nakarmiłam Toma, mówi moja teściowa. Rozumiem. Dziękuję, odpowiadam. Oczywiście nic dla mnie nie przygotowała. Muszę tylko przygotować posiłek, więc to chyba w porządku. Niestety stało się to tak zwyczajną rzeczą, że mogę myśleć w ten sposób. Kiedy przygotowuję obiad w kuchni, słyszę tę rozmowę.
Hej Tom, zbliża się kolacja z moimi przyjaciółmi. Jest w tej nowej francuskiej restauracji, więc opłata członkowska wynosi około dwieście dolarów. Czy mógłbyś ją dla mnie pokryć? Tak, a wiesz, że chcę kupić nowe ubrania i pójść do salonu, więc czy mógłbyś dać mi dodatkowe pięćset dolarów? Tom odpowiada z łatwością, nie odrywając wzroku od gry. pięćset dolarów za posiłek z przyjaciółmi. Jakie ona ma poczucie pieniędzy? Zastanawiam się. Wtedy Tom bez pytania grzebie w mojej torebce, wyjmuje pięćset dolarów i wręcza je swojej matce. Dzięki, Tom. Ratujesz mi życie, mówi. Jestem oszołomiona. Co ci ludzie właśnie zrobili? Czy oni mnie nie widzą? Kiedy moja teściowa idzie do łazienki, podchodzę do Toma i konfrontuję się z nim. Dlaczego wyciągasz pieniądze z mojego portfela? Pytam. Nie miałem wyboru. Nie miałem przy sobie gotówki, odpowiada Tom. To nie znaczy, że możesz tak po prostu wyjąć gotówkę z czyjegoś portfela, argumentuje. A moja teściowa, która przyjmuje pieniądze, jest tak samo zła. Jeśli sam nie możesz dać jej pieniędzy, powinieneś był odmówić, kontynuuje. Nie mamy takich pieniędzy. Kłócimy się z Tomem, kiedy wraca moja teściowa. Co się stało? Czy coś się stało? Pyta. Nic się nie stało. Nic się nie stało, wtrąca szybko Tom. Czy Tom nie rozumie, jak trudno jest wyciągnąć pięćset dolarów z naszego budżetu? Myślę sobie. Zarządzam naszymi finansami, ponieważ moje dochody są wyższe. Płacę ze swojego konta za wszystko od czynszu po wydatki na życie. Tom nie wpłaca swojej pensji. Wszystko przeznacza na kieszonkowe, które wydaje na gry, hazard i inne rozrywki. Poprosiłam go, by przynajmniej dokładał się do kosztów utrzymania, ale on po prostu unikał tematu. Wiem, że w zeszłym miesiącu dał swojej matce pięćset dolarów, ponieważ powiedziała, że chce kupić ubrania i torebkę. Miesiąc wcześniej były to wydatki na kimono, kosmetyki, salon i spa, wspominam. Kiedy się nad tym zastanowię, co miesiąc dawał jej pięćset dolarów. Podczas gdy ja pogrążam się w myślach, moja teściowa mówi, słyszałam, że jest spór o pieniądze. Dlatego przyszłam. Nie rób zamieszania tylko dlatego, że oferuję trochę kieszonkowego. Zrobienie dobrego uczynku dla swoich rodziców nie odbije się na tobie. Byłbyś zadowolony, gdyby twoi starsi rodzice byli pod dobrą opieką, prawda? Moja teściowa w ogóle się tym nie przejmuje. Cała rodzina ma wypaczone poczucie pieniędzy. Bez względu na to, ile oszczędzamy.
Pieniądze te są wydawane na ekstrawaganckie wydatki mojej teściowej, uświadomiłam sobie. Zdeterminowana, pomyślałam, dziś musi być ten dzień. Z całą odwagą, na jaką mogłem się zdobyć, odezwałem się do niej. Naprawdę nie mamy dodatkowych pieniędzy. Szczerze mówiąc, wspieranie cię co miesiąc kwotą pięciuset dolarów jest dla nas naprawdę trudne, wyjaśniłem. Słysząc to, moja teściowa głęboko westchnęła. Widzisz, te pieniądze są przeznaczone na wydatki związane z życiem towarzyskim. Kupowanie nowych ubrań i stołowanie się z sąsiadami jest ważną częścią spotkań towarzyskich, prawda? Argumentuję. Jeśli chodzi tylko o pogawędki z sąsiadami, to czy nie wystarczy kawiarnia? Dlaczego zawsze musi to być wyszukana francuska restauracja lub wysokiej klasy zajazd? Kontruję. Ona zawsze aktualizuje swoją garderobę na każdą okazję i bierze rachunek za wszystkich. Takie popisywanie się. Ale to nie jest tak, że wszyscy ją lubią. W rzeczywistości jest po prostu wykorzystywana. Ty, z drugiej strony, prawie nie kontaktujesz się z sąsiadami. Robię to wszystko dla ciebie, mówi. To ona decyduje się robić to wszystko. Nie prosiłem jej o to. Skąpstwo w wydatkach na spotkania towarzyskie? To dopiero skąpstwo, kontynuuje. Nie skąpisz też budżetu na spotkania towarzyskie Toma, prawda? Jennifer jest dość oszczędna. Zawsze mam jej to za złe, bo skąpi na alkohol i hazard. Imprezy alkoholowe i hazardowe Toma nie są wydatkami socjalnymi. Służą wyłącznie rozrywce. Skąpiąc pieniędzy na spotkania towarzyskie z kolegami, Tom nigdy nie dostanie awansu w takim tempie. Biedactwo, Jennifer. Naprawdę musisz przejrzeć swój budżet domowy, podsumowuję. Tom i jego teściowa mówią, co chcą. Dzisiejszy dzień znów był okropny. Może poczuła ulgę po wzięciu pieniędzy i powiedzeniu tego, co chciała powiedzieć. Ale kiedy skierowała się do wyjścia, znów na mnie spojrzała. Jeśli chcesz się rozwieść, Tom, myślę, że to w porządku. W każdej chwili. Twój pokój wciąż tam jest. Tak jak go zostawiłeś. Możesz wrócić w każdej chwili. W porządku, dzięki, mamo, odpowiedział Tom. Szorstkim ruchem zamknęła za sobą drzwi i wyszła. O co chodziło przed chwilą? Zastanawiałem się. Kiedy się odwróciłam, Tom już zaczął ponownie grać w swoją grę wideo. Byłam tak wściekła, że mu przyłożyłam. Dlaczego dawałeś jej pięćset dolarów miesiąc w miesiąc? Skąd w ogóle pochodzą te pieniądze? Zażądałam. Nie przerywając gry, Tom po prostu zignorował moje słowa.
Stanęłam przed telewizorem i powiedziałam do Toma, czy ty mnie w ogóle słuchasz? Pytam cię, o czym myślisz. Nie mogąc zobaczyć telewizora, Tom odpowiedział ze zmartwionym wyrazem twarzy. O co tyle hałasu? To tylko pięćset dolarów. Przestań być taki skąpy. Czy masz pojęcie, jak trudno jest wyjąć pięćset dolarów z naszego domowego budżetu? Odpowiedziałem. Ale jak mówiła mama, to wydatki socjalne, więc to konieczny wydatek, argumentował Tom. To wcale nie jest konieczny wydatek. Dlaczego rozmowa z sąsiadami kosztuje pięćset dolarów? Czy wszystkie posiłki nie są opłacane przez mamę? Zapytałem. To niedorzeczne, pomyślałem. Bez względu na to, jak desperacko mówiłam, Tom po prostu nie słuchał. Niezależnie od tego, czy uważał to za irytujące, czy po prostu chciał wrócić do swojej gry, nawet nie próbował zrozumieć, co mówię. Poza tym, rozważasz rozwód. Jeśli zamierzasz być tak bezczelny, to mam własne przemyślenia na ten temat, powiedziałam. Tom nie zaprzeczył. Rzeczywiście rozważał rozwód. Możesz się po prostu przeprowadzić. Chcę zagrać w moją grę, powiedział Tom, odsuwając mnie na bok gestem i ponownie rozpoczynając swoją grę. Może to beznadziejne. Może rozwód jest najlepszym rozwiązaniem. Ale po prostu nie mogę podjąć takiej decyzji, znając Toma, którego kiedyś znałam, pomyślałam. W drodze z pracy do domu wydarzył się pewien incydent. Zatrzymałam się w lokalnym supermarkecie. Zwykle płacę gotówką, ale dziś nie miałam przy sobie wystarczającej kwoty. Więc postanowiłam zapłacić kartą kredytową. Wtedy kasjerka rzuciła mi niespojrzenie. Proszę pani, wygląda na to, że tej karty nie można użyć, powiedział. Dlaczego? Zapytałam. Wygląda na to, że osiągnęła pani swój limit, wyjaśnił. Ogarnęło mnie złe przeczucie. Pospieszyłem do domu. Tom, Tom, jesteś tutaj. Tom nie odpowiedział. Potem zobaczyłam torbę Toma na podłodze, a wszędzie leżały porozrzucane papiery. Co to jest? Spojrzałam na papiery, były to rachunki za wiele kart kredytowych. Te karty kredytowe były kartami rodzinnymi, a konto było połączone z moim. Tom nie radzi sobie z zarządzaniem pieniędzmi i często zadłuża swoje karty kredytowe. Dlatego jego karty są wyczerpane i nie może już z nich korzystać. Od tamtej pory jedyną kartą kredytową Toma jest ta karta rodzinna. Szybko przejrzałam rachunki i zobaczyłam listę rzeczy, których nie rozpoznałam. Ubrania, torebki, buty, wysokiej klasy sushi, francuska kuchnia. Wszystkie rachunki dotyczyły luksusowych rzeczy.
Łączna kwota wszystkich rachunków wynosiła zdumiewające pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Byłem oszołomiony i zamarłem w miejscu. Wielokrotnie sprawdzałam liczbę zer, aby się upewnić, ale nie było żadnej pomyłki. I wtedy pojawił się Tom i jego matka. O co chodzi z obciążeniem karty kredytowej kwotą pięćdziesięciu tysięcy dolarów? Używałeś jej? Zapytałem Toma. Tak, użyłem jej. Co przez to rozumiesz? Odpowiedział Tom. Mama poprosiła mnie, żebym poszedł z nią na zakupy i na posiłek, wyjaśnił. Dlaczego użyłeś tej karty? Zapytałem. Nic na to nie poradzę. Moje karty są bezużyteczne. W porządku, prawda? To tylko synowska pobożność, uzasadnił Tom. Pieniądze zostaną pobrane z mojego konta. Znasz moje konto. Jesteśmy małżeństwem, więc to nie tylko twoje konto, prawda? Upadłam na ziemię, kolana ugięły się pode mną. Wszystkie pieniądze, na które tak ciężko pracowałam, zostały tak łatwo wykorzystane, pomyślałam. Jennifer, nie możesz mówić takich rzeczy jak moje pieniądze. Jeśli chodzi o nasze wspólne finanse jako małżeństwa, wtrąciła się teściowa Toma. Jak zawsze, moja teściowa nie wykazała żadnych oznak skruchy, uświadomiłam sobie. Jennifer, kłamiesz, że nie jesteś w stanie dać mi pieniędzy, mimo że je masz. Zastanawiam się, jak chciwa potrafisz być, rażący sprzeciw Toma doprowadza mnie na skraj wściekłości. Wszystkie uczucia, które powstrzymywałam, teraz narastają, eksplodują naraz. Nie zadzieraj ze mną. To są oszczędności, na które tak ciężko pracowałam, jeszcze zanim wyszłam za mąż. Oddaj mi je, zażądałam. Hej, o czym ty mówisz? Co moje, to twoje, a co twoje, to moje. Tak działa małżeństwo, prawda? Odparł Tom. Zgadza się. Zamiast okazywać wdzięczność moim rodzicom, ja robię to w twoim imieniu. Powinieneś być mi bardziej wdzięczny, dodała teściowa Toma. I pomyśleć, że otrzymywał pięćset dolarów miesięcznie na kieszonkowe, a nawet potajemnie korzystał z karty kredytowej za moimi plecami. To konto obejmuje nawet pieniądze, które zaoszczędziłam przed ślubem. Używanie ich bez pytania nie różni się niczym od kradzieży. Oddaj mi je, nalegałam. Hej, przestań. Kogo nazywasz złodziejem? Tom odpowiedział z irytacją. Ta karta kredytowa jest kartą rodzinną. Mogę jej używać jak chcę, ponieważ jestem częścią rodziny, argumentował Tom.
Zgadza się. Tom naprawdę wiele dla mnie zrobił. W rzeczywistości nie zauważyłeś rachunku na pięćdziesiąt tysięcy dolarów, dopóki nie przyszedł, prawda? Więc nie ma problemu, wtrąciła się teściowa Toma. Konto powiązane z kartą kredytową nie było kontem, z którego korzystałam regularnie, więc nie zauważyłam tego od razu. Ale to nie znaczy, że ta sytuacja jest w ogóle akceptowalna. Nie o to chodzi. Oddaj mi moje pieniądze, błagałem. Nie mogąc powstrzymać gniewu, wybuchnęłam płaczem i błagałam go. Zamknij się. Jesteś moją żoną, więc powinnaś słuchać tego, co mówię. Powinnaś być wdzięczna. Że w ogóle ożeniłem się z kimś takim jak ty. Tom nagle uderzył mnie w twarz. Ochłoń na zewnątrz i nie zawracaj sobie głowy powrotem, powiedział. Po raz pierwszy w życiu zostałam uderzona przez mężczyznę i byłam w szoku. Byłam tak zaskoczona, że nie mogłam się ruszyć. Kilka chwil później uderzył we mnie ból i strach. Nie zniosę tego dłużej. W końcu zdecydowałam się z nim rozwieść i opuścić ten dom, pomyślałam. Tej nocy skrupulatnie zaplanowałam kolejne kroki i poszłam spać. Następnego ranka Tom nonszalancko położył przede mną pojedynczą kartkę papieru. Był to formularz rozwodowy, a jego część była już wypełniona. Od teraz, jeśli będziesz na mnie narzekać, rozwiedziemy się. Jeśli nie chcesz rozwodu, to nie odzywaj się do mnie. Od teraz ja będę zajmował się pieniędzmi, oświadczył Tom. Z tymi słowami Tom chwycił książeczkę bankową i wyszedł do pracy. Nie mogłam uwierzyć, jak łatwo udało mi się zdobyć formularz rozwodowy, co wydawało mi się najtrudniejszą częścią. Czy on naprawdę myśli, że nadal chcę z nim być po tym wszystkim, co zrobił? Czy myśli, że słowo rozwód mnie przeraża? Zastanawiałam się. Zdałam sobie sprawę, że Tom ma głowę w chmurach. Ale dla mnie to idealne rozwiązanie. Chętnie skorzystam z tej formy rozwodu. Cała moja miłość do Toma całkowicie zniknęła, podsumowałam. I jeszcze to. Fundusze inwestycyjne i akcje, nad którymi pracowałam jeszcze przed ślubem. Nie było żadnych większych strat i wszystko idzie gładko. Osiągnąłem punkt, w którym mogę żyć z samych zysków. A z samych zysków z akcji udało mi się zaoszczędzić około pięćset tysięcy dolarów. Oczywiście Tom nie wie o tych pieniądzach, ponieważ znajdują się one na innym koncie bankowym. Obawiałam się trzymać tak dużą sumę pieniędzy na jednym koncie, więc mam ich kilka. Książeczka bankowa, którą zabrał Tom, jest tylko jednym z nich.
Uświadomiłam sobie. Wypełniłam swoją część formularza rozwodowego. Z formularzem rozwodowym w ręku szybko spakowałam się i wyszłam z domu. Następnie udałam się do biura i pomyślnie złożyłam formularz rozwodowy. Na razie schroniłem się w domu rodziców. Widząc mnie z toną bagażu, moi zaskoczeni rodzice słuchali, jak wyjaśniam sytuację. Ciesząc się spokojnym pobytem w domu rodziców, zacząłem sprawdzać oferty nieruchomości. Dojazdy do pracy z domu rodziców są zbyt odległe, więc muszę szybko znaleźć nowe miejsce do życia, pomyślałem. Podczas przeglądania ofert na smartfonie natknąłem się na interesujące ogłoszenie. Nowo wybudowany dom w pobliżu stacji, idealne piętnaście minut spacerem od pracy. Natychmiast udałem się do agencji nieruchomości, aby zapytać. Dom jest.